Cześć moi drodzy, w dzisiejszym filmiku będziemy wymieniali filtr odmy. Tu sobie rozpakujemy na szybko, co nam przychodzi w zestawie. Sam filterek kosztuje tam mniej więcej dwadzieścia trzydzieści złotych, nie? Mamy filterek w zestawie. Oprócz tego mamy dwie duże uszczelki, ring tutaj okrągły i taki kawałek plastiku, taki element, który nam ten filterek pod-, podtrzymuje. Dobra, więc to na razie odkładamy sobie na bok, na bok. I teraz tak, zdejmujemy sobie tutaj osłony, tutaj cały, cały ten, tą rurkę i musimy mieć, no wszystko musimy mieć zdjęte, tak? Sam początek jest taki, jakbyśmy się przymierzali do wymiany filtra powietrza. Także ja sobie te osłony ściągam i widzimy się za momencik, jak już sobie te osłony zdejmę. Dobra moi drodzy, już tutaj sobie rozkręciłem to. No i tutaj mamy całą tą naszą odmę. Jest ona na cztery imbusy, tu jest syf niemiłosierny. Nie jestem pewny, czy tutaj jeden wtrysk mi trochę nie popuszcza. Ale to być może są miedziane podkładki tam na wtryskach. Ale to może jakoś na dniach się też rozkręci i przy okazji coś tam nagra. Jakiś taki poradnik, że tak powiem. Więc całą tą tutaj obudowę, tu mamy jeden, drugi, trzeci, czwarty. Cztery te imbusiki odkręcamy i sobie zdejmujemy odmę. I ja to sobie odkręcę i widzimy się za następny momencik. Dobra moi drodzy, już sobie tutaj wykręciłem to. Stary ring wyjąłem, jedną starą uszczelkę również wyjąłem. To jest element filtrujący. Stary element, jeszcze oryginalny, który tutaj sobie w ten sposób, o tak właśnie, siedział. Ojejku, i co ciekawego zauważyłem. Ta uszczelka jest z tego miejsca. Znaczy ona, ona jest osadzona tam w samochodzie, nie? Ale tej uszczelki drugiej nie miałem. Nie miałem tej uszczelki i już wiem, czemu ta odma mi ten olej delikatnie popuszczała. Tak natomiast to wygląda z tej strony. Tu są właśnie takie wyfrazowane miejsca pod uszczelki. To sobie oczywiście tutaj przeczyścimy.
To sobie wyczyścimy, tu również. No i oczywiście całą tą obudowę tej odmy sobie również wyczyścimy zaraz cleanerem, czyścikiem do hamulców. Yy, ogólnie można kupić cały zestaw na takim Allegro, całą nową obudowę, uszczelki, filterek, z tym, że taki zestaw kosztuje około stu czterdziestu złotych. Tak plus minus sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych. Ja kupiłem sam, sam filterek i uszczelki, ponieważ obudowa jest w porządku i wydałem na to mniej więcej trzydzieści złotych, licząc razem z kosztami przesyłki. Także ja sobie to zaraz wyczyszczę i widzimy się za momencik, jak już, jak już będzie to wyczyszczone. Dobrze, moi drodzy, sobie tutaj już przeczyściłem to jako tako, żeby było. Teraz tak, tutaj na dole umieszczamy sobie ten ring, uszczeleczkę. O, w ten sposób, żeby sobie tutaj siedziała. Następnie nasz filterek zakładamy tą częścią tutaj na naszą uszczeleczkę. I teraz ten element tutaj sobie wsuwamy elegancko. O, tak. Tak, żeby sobie tutaj wcelować. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Natomiast nowe uszczeleczki zakładamy sobie tutaj. Te uszczelki też mają swój, swój kształt, jak widzicie. I teraz tak, jak się przyjrzycie, tu na uszczelkach jest taki, złapie ostrość, złapie. O, coś takiego, taki dzyndzelek. A tutaj, o dokładnie, o w tym miejscu są wycięcia. No i trzeba tak tą uszczelkę tutaj włożyć, żeby te wycięcia się pokryły z tymi dzyndzelkami. Więc ja to sobie zrobię i widzimy się za momencik. Dobra, moi drodzy, uszczeleczki już siedzą. Zakładam odmę i przykręcamy. Dobrze, moi drodzy, odma skręcona, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o wymianę tego filterka odmy. Yy, tak jak mówiłem, sam filterek to jest koszt mniej więcej trzydzieści złotych z przesyłką. Dla osób wprawionych myślę, że jakieś dwadzieścia minut roboty, żeby tutaj to rozkręcić i sobie to wymienić. Można kupić całą odmę, mniej więcej sto trzydzieści złotych koszt, ale jest to szybka i prosta robota. U mnie było to konieczne z tego względu, że ta odma mi tutaj się strasznie pociła olejem i no jak się okazało, brakowało uszczelki. Nie wiem, jak to funkcjonowało bez tej uszczelki, ale mniejsza, mniejsza w to. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten szybki, myślę, poradnik się przydał dla osób, które chciałyby same sobie tą odmę wymienić, a za bardzo nie wiedzą co z czym. Więc jest to szybka, prosta robota. Wcale to nie jest też jakaś tam brudna robota. Także to by było na tyle. Yy, możecie zostawić komentarz, jakąś tam swoją opinię, poradę na przyszłość, jakieś pytania czy coś, postaram się pomóc. Oczywiście jakiś tam like. No i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, żeby być na bieżąco z filmikami. Postaram się te filmiki w miarę, w miarę regularnie wrzucać i nagrywać dla Was jakieś tam materiały z tej B M ki, z tego gruza. Także no, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się przydał. Trzymajcie się. Cześć.